Siunio, szybka umyta. Okienko ma teraz czyste. Cieszy się? Cieszy się mój kochany, tak? Pościelone ma. Będzie mógł sobie leżeć, kochany. Tu mu trzeba przykleić to, bo mu trochę odchodzi. I już. I już mu dajemy jeść, kochanemu. Dach założymy mu i już. Tak? Mały? <laughs> Maluśki. Mój kotuś piękny. Kochaniutki. Uderzyć mnie chciał. Chciałem mu pokazać, bo tutaj zauważyłem jedzonko tu wyrzucone. Widzicie? Chciałem mu pokazać, a on mnie łapką. Patrz malutki, co tu dla ciebie. No nie gryź puszki, to trzeba otworzyć najpierw. <laughs> Głodny jest kochany. Już mu dajemy. Panter się nie może doczekać, patrzcie. Zaraz wejdzie na dach. Tak? Misiunio? No. Malutki się nie może doczekać. Misiu. Nie może się doczekać malutki, tak? No już mu dajemy. Obiad. dziesięć złotych. dziesięć złotych dla misia idzie tutaj. Proszę. To już się nie mógł doczekać malutki. Pościelone ma. Okienko mu umyliśmy. Łóżeczko mu pościeliliśmy. Patrzcie. Teraz to będzie patrzył. Sobie, kochany. Zostawiamy misiaczka już. Ładna pogoda, on sobie zje. I sobie pójdzie na dziewczyny oczywiście. Maluśki.